Siemaneczko! Z tej strony.
Werka, aferka.
Dzisiaj zagram w popularną w ostatnim czasie grę, podobną trochę do Squid Game, czyli Gods Will. Po polsku to się nazywa Wola Bogów i ta gra została zainspirowana filmem, mangą As the Gods Will. To ja odpalam grę, a wy w tym czasie możecie zostawić subskrypcję, kto jeszcze nie ma, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu. No i zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę. Okej, rozpoczynamy w szkole? Przecież są wakacje, dlaczego rozpoczynamy w szkole? Co to jest? To jest ten Will? Okej, pierwsza gra. Gra Daruma. Nie ruszaj się, gdy stoi przed klasą. Naciśnij przycisk na jego plecach, aby wygrać. I mamy 90 sekund, albo wszyscy zginą. Okej, czyli celem naszym jest dotknięcie tej, nie wiem, figurki jakiejś? To będzie tak jak w Squid Game, czerwone-zielone chyba, tak? O, patrzę. Nie ruszyłam się. Oh my god, to będzie ciężkie! Wolę już się nie ruszać. Dobra, idę, idę powolutku. Nie! Ktoś mnie popchnął! Co za emocje! Dobra, ktoś chyba nacisnął przycisk na jego plecach. Ale w ogóle ktoś mnie popchnął, sama bym prawie padła. Czy ja już się mogę ruszać? Oj, zasnęłam. Oh my god, to będzie ciężkie. Co teraz? Zbijak! Moja ulubiona gra! Szybko, czym się podnosi? E się podnosi. Biegniemy po piłkę. Albo może nie. Może lepiej nie. Poczekajmy, aż ktoś rzuci piłką. O, ła, dostałam już! Ale lipa. Dobra, musimy coś trafiać. Chyba trafiłam. O! No nie trafiłam w tamtego gościa. Ciężka gra będzie chyba. Dobra, rzucamy. Nie mogę tego przegrać. Trafiłam chyba kogoś. Gdzie są jakieś piłki? Dawać mi piłki. A! Dobra, uniknęłam, uniknęłam. Mam piłkę. Mam piłkę, rzucam, rzucam! No jak nie trafiłam w nikogo! Nie umiem coś trafiać dzisiaj, nie? <gasps> Jak to mnie trafiło? To jest niemożliwe! Dawać mi jakąś piłkę. Gdzie jest piłka? Czemu ja jej podnieść nie mogę? Halo, ona jakaś zbugowana jest. Co za stresująca gra! I co, tylko 3 osoby przetrwały? Troszeczkę zbugowana ta gra jest, bo ja w pewnym momencie nie mogłam piłki podnieść. Drzwi, drzwi, drzwi. Wybierz drzwi, które pasują do telewizora. Szukaj zmian w oczach i nosie. Okej. To będzie chyba ciężkie. Gdy jest dostępny, naciśnij klawisz E, aby otworzyć drzwi. Dobra. A gdzie jest ten telewizor, bo nie widzę? Chwila, moment.
A, jest tutaj telewizor, okej. Co się tu dzieje? Skąd ja mam wiedzieć, które są poprawne drzwi? To to się tak będzie kręciło? No dobra, zapamiętajmy ten kształt. Zeza ma buzię uśmiechniętą. Dobra, Zeza, Zeza. Chyba to, nie? Dobra, idę tutaj. Nie wiem, czy dobrze wybrałam. No kto mnie tutaj uderzył? Ale wydaje mi się, że to jest poprawne. Dużo osób tutaj za mną weszło. Nie, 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 nie! Co wy robicie? Dlaczego chcieliście mnie wyrzucić? I co to wszystko? A nie, znowu musimy zapamiętać chyba telewizor. No przestańcie mnie bić! No co za dziwni gracze. Oj, skakanka jakaś się teraz pojawiła.
Flame ignition activated.
Okej. Oh my god! To jest nie do przejścia! Dobra, zapamiętajmy tutaj, jak to wygląda. Znowu ma zeza i znowu buzia uśmiechnięta na tym telewizorze. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? A! Dobra. Zeza, zeza, zeza. To chyba to jest poprawne. No jak zamknięte? Co się dzieje? Dobra, idę tutaj. Może źle weszłam. Oj, oj. Żyję. Dobra, czy mogę wyjść? Halo! Halo, zacięłam się! O nie! Spadłam pod planszę! Co teraz mam zrobić? No chyba, że ja już przegrałam grę po prostu. Aha. Jestem bananem! <laughs> Idealnie! O co tu teraz chodzi? Jakieś monetki mamy. Czy ja mam je podnieść? No idealnie do mnie teraz pasuje. Banda bananowców. Co tu się dzieje? Co to jest? Jakiś misio. Ja chcę jak najdalej od niego odejść, bo się boję. Czy on będzie w nas bananami rzucał? <laughs> Czyli jednak tak. Oj, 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 oj. To są wybuchające banany. Czy ja mam 300 sekund przetrwać? Toż to niemożliwe. O, ja mogę daszować tutaj. Q. Ale to raz na jakiś czas mogę używać tylko tego. Dobra, on się na razie tam sfokusował na tamtych ludziach. O co chodzi? O! Co ja mam zrobić? Jakąś rakietę dostałam? Nie rozumiem. Ich! O nie, wstaje! Wstaje! Szybko uciekamy, uciekamy! Nie, zostaw, zostaw! Oj, oj, oj. Głowa mu odpadła. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie! Zostawcie mnie! Zostawcie! Jakieś banany mnie gonią! Jego weźcie, jego weźcie, nie mnie! O nie, i tu głowa jeszcze ta małpa odpadła. To jest ta zmutowana małpa, co dostałam od muffinki. O, pieniądze. Podnieśmy pieniądze. Ale się spaliła ta małpa, aż taka czarna jest. <laughs> Runda eliminacyjna. Podaj gorący ziemniak, nie bądź ostatnią osobą z nim. No nie, ja nie lubię tej gry. No dobra, naciśnij G, aby nurkować.
Czyli zostaliśmy we dwójkę, tak? Teraz. Gdzie jest ta kolejna osoba? Tam z tyłu. No dlaczego ja mam tego ziemniaka? A nie, w trójkę jesteśmy jednak. Dobra, mam. Oh my god. Dobra, poczekam, poczekam, poczekajcie. Zaraz jej przekażemy tego ziemniaka. <laughs> To było dobre zagranie, wam powiem. I co, koniec? No tak, bo w trójkę zostaliśmy, czyli jeszcze jedna runda jakaś nas czeka. Już głos powoli tracę. Ojejku, czemu jestem przypięta jakimiś łańcuchami pomocy? O, co ja? Zbroję Ironmana teraz muszę ubrać jakąś? <laughs> Co to jest? Będziemy się bić? Z tym Iron Werka teraz. O, naciśnij, żeby grać. Dobra, jesteśmy teraz na jakimś moście. Będziemy musieli teraz stoczyć rundę eliminacyjną. Znaczy to już na śmierć i życie. Tam jest nasza arena. Ojejku, nie wiem, czy mi się to uda wygrać. Ja nie umiem w panice walczyć, wiecie? Dobra, 0% nad moją głową. Aha, szermierka po prostu. Strzelaj się z platformy w 3 rundach, aby wygrać. Naciśnij F, aby zablokować, chroniąc swój blok w wyniku trafienia. Okej, czyli F tutaj jest bardzo istotne. No dobra, czy mi się uda, to nie wiem. Postaram się wygrać, widzowie. Trzymajcie kciuki za mnie. Może się uda. Dobra, trafiony, trafiony, 15%. O, 25, dobra. Nawalamy! Czemu nie bije? Czemu nie bije? Giń! Dobra, jeszcze jeden hitek i pada. No giń! No co jest? No giń! Czemu nie ginie? O co chodzi? O co tu chodzi? Czemu nie ginie ta osoba? Już myślałam, że do setki dobijamy. No już! Sio mi stąd! Chyba że ona musi spaść. Wypadła! Wypadła poza mapę! Nie, nie podnoś jej, nie podnoś! Ja już wygrałam! Przecież spadła poza mapę! Jak to? Aha, i ona teraz ma szansę ze mną! Nie, nie masz żadnych szans. Nie! To niesprawiedliwe! Ona powinna paść od razu, jak spadła do wody. Nie podoba mi się już ta gra. Nie lubię takiej presji. No już! Sio mi stąd! Sio! No nie! No sio! Ale patrzcie, jak ona też paruje dobrze. Dobra, spadaj! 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 Do wody! Do wody! Spadaj do wody! No co Nie rozumiem tej gry czasami, wiecie? No spadaj do wody, ona już ma 146%. No o co chodzi? Ja już naciskam wszystko, co się da. Nie wiem, widzowie, nie umiem tego wygrać. Aha! To niesprawiedliwe. To powinno się od razu po jednej rundzie zakończyć. Nie zasługiwała na to zwycięstwo, prawda? Ja ją pierwsza strąciłam. Nie wiedziałam, że to trzeba będzie się tutaj kilka razy strącać do wody. Niesprawiedliwe strasznie. No ale mam nadzieję, że gra wam się podobała. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!